Cześć, dzwonię do Was zza gitary. Co właściwie sprawia, że gitara wydaje dźwięki? Otóż są to odpowiednie drgania strun. Struny drgają z odpowiednią częstotliwością dla odpowiednich dźwięków. Te drgania trafiają potem do waszych uszu i przez nerw słuchowy do waszych mózgów, które następnie interpretują je, słysząc na przykład muzykę. Jak wiemy, w kosmosie nie słychać dźwięku, ponieważ fale dźwiękowe nie mają po czym się roznosić. Ale czy to oznacza, że nie możemy posłuchać, jak brzmią planety? Otóż dzięki różnym sondom, agencjom kosmicznym udało się usłyszeć prawdziwe dźwięki planet. Posłuchajmy więc zatem, jak brzmi kilka z nich. Na pierwszy ogień pójdzie największa z nich, czyli Jowisz. Udajmy się teraz trochę dalej i posłuchajmy, jak brzmi Uran. A teraz czas na jego bezpośredniego sąsiada, czyli Neptuna. Za chwilę usłyszycie chyba najdziwniejsze dźwięki, jakie wydaje planeta w naszym Układzie Słonecznym. Saturn zdobywcą statuetki w kategorii najbardziej creepy dźwięku w Układzie Słonecznym. Aż mnie przeszły ciary, nie chciałbym usłyszeć tego idąc w nocy ciemną alejką. Na koniec posłuchajmy, jak brzmi nasza planeta. Okej, ale biorąc pod uwagę dźwięki wydawane przez Ziemię, właściwie czym one są? Nie usłyszymy tego przecież wychodząc normalnie na dwór. Otóż dźwięki te to fale radiowe odebrane przez sondy, a pochodzące z magnetosfery planet, z wnętrza planet, z interakcji w atmosferze planet. Następnie już na Ziemi naukowcy przekonwertowali je na słyszalne dla ludzkiego ucha fale dźwiękowe. I właśnie w ten sposób możemy posłuchać, jak brzmią planety. A wy zadawajcie swoje pytania w komentarzach. Jeżeli filmik wam się spodobał, kliknijcie łapkę w górę oraz nie zapomnijcie zasubskrybować. Zbliżamy się do dziesięciu tysięcy subów, a wtedy specjal. I nie, nie mam tu na myśli tego piwa. Do zobaczenia w kolejnym Astrofonie.